Raz i dwa. Poszło.
Przed remontem budynek wyglądał w stanie, można powiedzieć, obleśnym, obskurnym, jak to można nazwać, bo były tynki odpadały tego, ale już na dzień dzisiejszy, no to po wykonaniu tych robót ocieplających jest naprawdę o, można powiedzieć, 100% już lepiej. Jest założona instalacja gazowa, do budynku zostało doprowadzane, do mieszkań. Po założeniu tego ocieplenia, to już jest nawet w mieszkaniach odczuć, że temperatura w mieszkaniach nawet o 2-3 stopnie wzrosła.
Wyglądają pięknie i myślę, że generał Haller na to zasłużył. Ale tak już zupełnie poważnie mówiąc, to cieszymy się bardzo, że udało nam się w ramach ZIT-u, w ramach naszego obszaru metropolitalnego po prostu mogliśmy jako jedno z 8 miast w województwie pomorskim w ramach tego programu wziąć udział, bo dzięki temu rzeczywiście wiele budynków zyska bardzo na komforcie przede wszystkim mieszkańców, ale też i na wizerunku. I na tym wszyscy zyskamy, mieszkańcy i turyści, że będzie mniejsze zanieczyszczenie powietrza, bo to, od czego zaczynamy każdy remont, to jest zmiana ogrzewania na instalację gazową albo przyłączenie do sieci miejskiej. To są przepiękne budynki, proszę Państwa, Hallera 5, Hallera 7. Historyczne budynki z dużymi mieszkaniami, z dużymi przestrzeniami, które wreszcie doczekały się remontu. No, jeżeli ktoś tędy teraz spaceruje, to na pewno z przyjemnością na nie spogląda. Wieczorem zwłaszcza, kiedy jeszcze te kinkiety na ścianach się palą, to jest piękny widok. Remont kosztował około 1 000 000 złotych, tak, razem dwóch budynków. Jest to pięknie wyeksponowane.